Tygrysie F-16. Po prawej stronie nasz tygrys przygotowuje się do zademonstrowania możliwości lotu na niskich wysokościach przy olbrzymich prędkościach, dochodzących nawet do 1200 km na godzinę. Zaraz poniżej prędkości dźwięku, aby oszczędzić nam bębenków i wydatków na nowe szyby samochodowe. Z prawej strony F-16 i High Speed Pass. Wracając do centrum pokazu, Slap wprowadzi samolot w serię beczek, demonstrując jego błyskawiczną manewrowość. I z lewej strony polski jastrząb i triple roll z flarami. Jednym z najważniejszych elementów walki na bliskim dystansie jest zwrotność. W centrum pokazu pilot przechyli samolot i rozpędzając się wprowadzi go w ostry zakręt. Siła przeciążenia wzrośnie, a jego ciało ważyć będzie 9 razy tyle co normalnie, czyli tak zwane 9G. Proszę Państwa, przed Wami Tygrys i 9G.
Teraz zobaczycie manewrowość Vipera. Slab wykona beczkę w 9-stopniowych załamaniach. Od lewej strony Viper i 4-point roll. Przygotujcie swoje telefony i aparaty. Dzięki zaawansowanemu systemowi sterowania fly-by-wire pilot wykona następny manewr z niemal chirurgiczną precyzją. Od prawej strony F-16 i Knife Edge Pass. Slab rozpocznie teraz serię manewrów demonstrujących elastyczność myśliwca i jego nieprzewidywalność w walce. Doskonałe wyszkolenie pilota pozwala mu połączyć się z maszyną, by stworzyć niesamowicie zabójczy duet. Z lewej strony Falcon Turn przechodzący w kieł tygrysa. Jak możecie zauważyć, pilot zwolnił, by zademonstrować możliwości lotu Vipera na niskich prędkościach i krytycznych kątach natarcia. Pilot trzyma dziób samolotu niemal 30 stopni w górze i leci z zaskakującą prędkością 200 km na godzinę. W centrum pokazu włączy pełne dopalanie i przejdzie do prawie pionowego wznoszenia, demonstrując moc swojego silnika. Następnie powróci do centrum pokazu zawrotną prędkością 1200 km na godzinę. Zwróćcie uwagę na różnicę prędkości. Panie i panowie, F-16 i ten Muscle Climb z flarami.